Cześć, tu Mroomy. Cieszymy się, że jesteście. A ja mam dla Was dzisiaj łóżko. Ale najpierw sprawdźmy, czy łóżko, o którym chcę opowiedzieć, jest dobre do miłych pobudek. Dzień dobry, pobudka. Klara budzi się całkiem zadowolona, więc wygląda na to, że łóżko jest ok. No to co zrobić, żeby mieć w domu takie świetne łóżko? Prawda jest taka, że trzeba się trochę nakręcić. Niedawno odwiedził nas Minkobus i przywiózł kilka mebli, które testujemy dla Was i oglądamy je z bliska. I dostałam też łóżko. Łóżko przyszło w pojedynczych elementach, nieskręconych, więc miałam okazję doświadczyć tego procesu. No i to jest naprawdę bardzo proste. Wszystko jest oczywiste, tutaj się nie da pomylić i można to naprawdę zrobić samodzielnie i w pojedynkę. A tutaj zobaczcie, jak wyglądają z bliska, na takich mocnych zbliżeniach detale. No i to jest bardzo fajnie wykonany mebel. Przy testowaniu sprawdzaliśmy takie elementy, które dla nas są ważne, czyli na przykład to, czy takie oparcie jest wygodne do takiego komfortowego czytania w łóżku, bo u nas tego czytania jest naprawdę dużo. No i jest ok, 50 cm od materaca do góry wezgłowia wystarcza. No i to łóżko też jest dobre do siedzenia. 40 parę centymetrów od podłogi do góry materaca to jest taka komfortowa wysokość, żeby wygodnie siedzieć. Jeżeli zastanawiacie się, gdzie kupić łóżko do pokoju dziecka, no to wiadomo, że u nas. Bardzo serdecznie zapraszamy, bo my się naprawdę na tym świetnie znamy. Zaprojektowaliśmy już ponad 1000 pokoi dziecięcych i cały czas projektujemy kolejne. Zobaczcie kilka wybranych projektów z łóżkami Minko w różnych wersjach, tapicerowanych i nietapicerowanych, z różnymi kształtami zagłówka, z pojemnikami na pościel i bez tych pojemników. Więc to jest naprawdę bardzo dużo opcji, które pasują do każdego wnętrza dziecięcego pokoju. Chcąc kupić takie łóżko w naszym sklepie internetowym można zrobić to na dwa sposoby. Albo można wejść do sklepu, skorzystać z konfiguratora i wybrać wszystkie możliwe opcje, czyli kolor korpusu, kolor nóżek i tapicerki, zagłówka i zamówić łóżko. Można też skontaktować się z nami i poprosić o pomoc, podając na przykład, przesyłając do nas zdjęcia pokoju i podstawowe informacje dotyczące założeń estetycznych. Może się okazać, że wtedy dobierzemy jakiś inny model, tak? Albo inny sposób wykończenia detali. Zobaczcie, tutaj właśnie pokazuję Wam trapez w wersji na przykład z pełną tapicerowaną skrzynią. A tutaj to samo łóżko w różnych wnętrzach. Popatrzcie, jak bardzo kolor tapicerki i wybór tych materiałów, z których składa się łóżko, wpływa na odbiór tego mebla we wnętrzu i na całość kolorystyki takiego pokoju. Także zapraszamy, my Wam bardzo, bardzo chętnie pomożemy w konfigurowaniu łóżka. Mroomy.com.